Sezon na prace drogowe powoli rusza. To przepust na drodze powiatowej w Kasinie Wielkiej, który już w najbliższym tygodniu zostanie przykryty odpowiednią warstwą tłucznia, tak aby kierowcy przynajmniej jednym pasem mogli po drodze jeździć. Podobnych inwestycji w naszym regionie zapowiada się w tym roku dość sporo. Powiat limanowski w ramach transzy przyznanych ze środków rządowych otrzymał ponad pięć i pół miliona złotych na remont dróg. Zostanie wyremontowana droga z Zalesia przez Jadamwolę do Olszany, a także droga z Sechny do Ujanowic.
Oczywiście one są odcinkowo modernizowane, ale daje duży efekt, bo wybierane są najgorsze fragmenty tych dróg.
Starosta limanowski ma nadzieję, że to nie ostatnie w tym roku przyznane pieniądze na remonty dróg, zwłaszcza że potrzeby i oczekiwania ze strony mieszkańców ciągle są duże.
Czekamy na, na drogę przebudowy chodnika w gminie Jodłownik, Krasne Lasocice, bardzo oczekiwana w takim zagęszczonym przemieszczaniu się też mieszkańców, gdzie takie centrum by to właśnie powodowało to, że byłoby bezpieczne przejścia w tym chodniki. Natomiast też czekamy na, na rozstrzygnięcie. To jest droga relacji Zalesie, ale od Słopnic Górnych, właśnie taki najgorszy odcinek, gdzie zostanie wymieniona też, też nawierzchnia i też inne inwestycje. To też właśnie poprawę drogi relacji Siekierczyna na, na Szacowice, też w kierunku Przyszowej, ten górny odcinek Serpentyny i też taki właśnie zdegradowany, bo tam później były też była przebudowa drogi powiatowej w kierunku też Naszacowic, więc będzie to uzupełnienie tych dróg.
Również inne gminy powiatu limanowskiego otrzymały środki na remont lokalnych dróg. Gmina Jodłownik ponad półtora miliona złotych, gmina Laskowa ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, gmina Limanowa ponad dwa miliony osiemset czterdzieści tysięcy złotych, gmina Łukowica ponad dwa miliony czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, gmina Mszana Dolna dziewięćset trzydzieści osiem tysięcy złotych, a także gmina Tymbark ponad czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące złotych.